Ulica łącząca ulicę Towarową i Targową nosi nazwę Janiny Lech. Kim była Janina Lech? Urodzona 22 października 1919 roku w Łodzi. Przed II wojną światową mieszkała we Włocławku przy ulicy Ceglanej. Samarytanka. Od 11 listopada 1939 roku została członkinią pierwszej drużyny konspiracyjnej Harcerek. Była między innymi inicjatorką akcji pomocy dla jeńców wojennych i rodzin osób aresztowanych przez Gestapo. W lutym 1940 roku wraz ze znanym z jej działalności z Akcji Katolickiej Eugeniuszem Karolem Kłosowskim założyła największą regionalną młodzieżową organizację konspiracyjną Kujawski Związek Polityczno-Literacki, w którym pełniła funkcję zastępczyni prezesa. Należała do Szarych Szeregów i Związku Walki Zbrojnej we Włocławku. 15 sierpnia 1940 roku utworzono Kujawskie Stowarzyszenie Społeczno-Literackie. Po rozszyfrowaniu KZPL została wraz z bratem Benedyktem aresztowana na początku lutego 1941 roku. Dnia 13 października 1942 roku skazana została na podstawie oskarżenia o przygotowanie zdrady stanu przez Wyższy Sąd Krajowy w Poznaniu na sesji wyjazdowej w Dreźnie na karę śmierci przez zgilotynowanie. Janina Lech rozkazem Komendy Szarych Szeregów z dnia 1 sierpnia 1944 roku została mianowana, pośmiertnie, podharcmistrzem, a po wojnie rodzina otrzymała przyznane jej odznaczenie Krzyż Armii Krajowej.